Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Mobsiur, a ja was witam w Satisfactory poradniku. Mm, dzisiaj zajmiemy się badaniami, bo badania w tej grze robi się, odkrywa się rzeczy w sumie w trzech miejscach. Jest to dom, jest to winda kosmiczna, jest to mam. Mamuśka tak zwana. I zaraz pokażę, co i jak gdzie się robi. Tu macie pierwsze generatory prądu. Jak y, ukończycie tam któryś etap, zaraz zobaczymy. Na poziomie zero. Eee, linie zasilania. Słup, to już jest chyba. Nie ma, nie ma wskazane. Ale tutaj jest y, linia zasilania, piec hutniczy, więc już wtedy macie generatory, zbieracie liście, patyki i można wrzucać, polić i już jest gotowe. Poziom pierwszy jest to budowanie bazy. Tutaj macie pierwsze rozdzielacze, łączniki, też o nich nagram, podnośniki taśmowe. Mapa, mam, skaner obiektów, skrzynia, mam na początku nie ma. Potem poziom drugi, kolejne maszyny. Jak przebadacie, wybierz cel, wyślemy go, niech leci. Bo to trzeba czekać.
Including the first project warning,
On leci sobie. Dobra, dobra.
such
On poleci. I jak chcecie coś następne, nie będę piły, jakieś tam odskocznie. To będziemy badać, żeby pokazać też. Kapsuła powroci za sześć minut. A, mamuśka. Mamuśce badacie. Mm, no, jest zablokowane wszystko. Why? No unlock cost active. A, że no nie mam kosztów e, tego, no, odblokowania. Więc e, tutaj jak na pierwszym odcinku było, obca mega flora i tak dalej, grzyby i tym podobne. E, badacie sobie wszystkie te rzeczy. Mm, nieznany materiał krystaliczny, czyli e, kwarc, pierwiastek chemiczny, siarka bodajże e, i tak dalej, i tak dalej. I odkrywa się też tu szybko biegi, dzięki którym dużo szybciej biegacie. Tak samo e, Tutaj odkrywamy, na którymś z tych, w tej fazie zobaczycie sobie, odkrywamy, mm, odkrywamy ten plecak. Czy to odrzutowy, czy na, czy na prąd. Gdzie, że jeżeli jesteście blisko źródła prądu, to latacie sobie w powietrzu. Za to w windzie musicie wyprodukować jakieś tam rzeczy i przechodzicie do kolejnych faz. Dobra. Mm. Badania tu wyglądają tak. Poziom trzeci, energia węglowa, czyli tu macie, zaczynacie z węglem. Mm. Transport samochodowy, ciągniki, odlewnie, już można stal zacząć produkować. I ksenogrzmot, coś mocniejsza pała na robale. Na poziomie czwartym odblokowujecie kreator schematów. Jest to taki na początek najmniejszy kreatorek, one potem jest coraz, mogą być większe. O, mam tryb lotu. Gdzie
Once you have built a satisfactory blueprint, interact with the Blueprint Designer's panel to save it.
możecie sobie budować jakieś schematy,
It will then be available in the Blueprints tab of your build menu.
jak wam potrzeba.
Blueprints can always be edited to correct mistakes or optimize. If you find yourself struggling to work within the set size restrictions, remember that this is a you problem, and efficiency can always be improved.
Pyk, pyk. Zapi- zapisujecie. Zapisz schemat, schemat zapisany. Mamy zakładkę i już mamy gotowe, możemy stawiać całe, widzicie.
Building in blueprint mode can further optimize your construction process with snapping and quick snapping options.
Na R jest usu-, na R, na F jest usuwanie.
Build modes are not just there to make your life easier, efficiency
Jeżeli klikniemy R, to zmienimy, że usuwamy cały schemat. Jezus, Ada, będziesz mi tak przerywać cały czas. Eee, to trzeba wyczyścić. Oczyść. To się escape'em nie zamyka. Usuwamy. Kreator, bardzo przydatna rzecz, schematami się dużo szybciej potem buduje. Co tu jeszcze mamy ciekawego? Logistyka, coraz szybsze pasy, zaawansowana, lepsze wiertnice, słupy energetyczne, hipertuby do podróżowania po mapie, tylko je trzeba stawiać, budować całą sieć, więc no, uciążliwe. Na poziomie piątym jest plecak odrzutowy, który potrzebuje paliwa, przetwarzanie ropy naftowej, czyli już macie, wchodzicie w etap ropy, co za tym idzie, są, następnie są generatory na paliwo i dużo więcej prądu w stosunku do e, gdzie jest elektrowni węglowych.
Pakowanie płynów, energia naftowa, właśnie generator paliwo, paliwowy i tutaj spalacie paliwo, które można wyprodukować. E, produkcja przemysłowa, już takie bardziej zaawansowane maszyny. Kolej, która jest niezastąpiona w tej grze moim zdaniem. Sygnalizacja kolei, dzięki czemu możecie kilka pociągów puszczać tą samą trasą. Lepsze rurociągi, większy kreator, żeby większe schematy robić. Poziom siódmy, boksyt. Najbardziej pochrzaniony moim zdaniem surowiec w tej grze, który jest, czasami konfiguracja go jest ciężka. Plecak odrzutowy, szybujący. Coś przepięknego. Macie gdzieś słup z prądem, cokolwiek i latacie, budujecie sobie. Taśmociągi piąty poziom, jeszcze szybsze. Kombinezon ochronny, czyli w miejscach, gdzie jest promieniowanie radioaktywne, da się wejść. No i jakieś już rzeczy do windy kosmicznej kolejne. Poziom ósmy, drony. Energia jądrowa, najbardziej, że tak powiem, najwięcej prądu oczywiście z niej jest. Zaawansowana produkcja aluminium, tu już mamy, wchodzą bardziej zaawansowane rzeczy, kwas, y, azot, kwas azotowy i tak dalej. E, nowocześniejsza produkcja, mamy wiertnicę klasy trzeciej. Wzbogacanie cząstek, czyli już przetwarzamy też uran e, na różne inne produkty. No i poziom dziewiąty, który został dodany właśnie w wersji jeden zero. E, szczerze, jeszcze nie budowałem tych maszyn, nie bawiłem się tym wszystkim, nie doszedłem w głównej serii. Zapraszam na nią oczywiście. No i różne kolejne rzeczy, które są potrzebne do mm, windy kosmicznej, kreator jeszcze większy, portale, gdzie można portalami przemieszczać się po mapie. I najszybsze taśmociągi. Taśmociągi wyglądają w ten sposób. Poziom pierwszy to jest tylko sześćdziesiąt, drugi sto dwadzieścia, kolejny dwieście siedemdziesiąt, czterysta osiemdziesiąt, siedemset osiemdziesiąt i tysiąc dwieście jednostek surowców na minutę, więc bardzo dużo. Dobra, idziemy do M A M. Mam tutaj, badamy dyski twarde, które się znajduje na mapie. I potem macie do wyboru receptę. Wychodzi jedna i możecie raz przerolować na inne. Obca, me, e, obca mega fla, e, tutaj e, megafauna. Badacie po prostu szczątki zwierząt, które ukatrupicie. I kolejne rzeczy. Dostajecie inhalator, prętownik, czyli taki najprostszy pistolecik. E, okno wyposażenia, czyli coraz więcej możecie nosić. Trzy tutaj w plecaczku jest coraz więcej opcji, mm, bo na początku chyba jest tylko tyle okienek i na ręce jest jedno albo dwa.
Technologia obcych, no tutaj rudę D M O badacie, badacie kulę Mercera, Somersloopa i tak dalej. Mm, wzmacniacz energii, to jest fajne, bo to podnosi ilość energii, którą macie. Mm, no, prądu ile macie podnosi o dziesięć procent bodajże. A tutaj z drugiej strony mamy magazyn e, taki chmurowy choćby, e, podstawowy i potem macie tak, że zwiększacie jego, e, zwiększacie wielkość, e, ile może magazynować danego surowca, bo to jest liczone na każdy surowiec osobno. Surowiec, produkt obojętne. Tu macie szybkość wysyłania. Warto to szyb-, w miarę szybko sobie przebadać do samego końca. I to jest fajne, bo to wam pozwala. Tutaj w okienku macie na dole taką opcję, że możecie wrzucać, e, na przykład z plecaka coś znajdziecie, pyk, wrzucacie, wysyłacie, nie zajmuje, nie zajmuje wam miejsca. Mm, kateryt. Badacie, znajdujecie kateryt, badacie go sobie po kolei. Ogłuszający pręt, tyrolka do jeżdżenia po drutach, nie korzystałem z niej nigdy. Słup energetyczny podstawowy ma cztery podłączenia prądowe, ten ma już siedem, więc więcej maszyn się da podłączyć. Kolejne ciekawe rzeczy. Ten jeszcze więcej, dziesięć bodajże. Przełączniki zasilania, inteligentny rozdzielacz. No i tu jest ten generator geotermalny, czyli na gejzerach stawiacie i znowu, tylko on nierówno produkuje prąd, tak jak gejzer wybucha, tak jest, coraz więcej prądu produkuje. Grzybnia, biomasa, tkaninka. I tutaj się dochodzi właśnie do... Gdzie to jest? Szukam. Maska ga-, przeciwgazowa i filtr przeciwgazowy, czyli tam, gdzie jest śmierdzielowo, e, to możecie, e, dzięki temu wejść, bo nie będzie was gryzło. Kolejna wersja inhalatorów. Składniki odżywcze, pale jagoda, glejarka, orzech. I znowu inhalator z innej recepty po prostu. Ślimaki. E, niebieski ślimak musicie przebadać, żółty. Skanowanie ślimaków, mm, podkręcanie produkcji, a potem jeszcze fioletowe ślimaki i syntetyczne odłamki mocy. Na koniec, że można te odłamki sobie produkować. Kwarc, kryształy kwarcu, nowe produkty w sklepie, szybkobiegi tu są, które polecam też jak najszybciej się do nich dostać, bo do plecaka odrzutowego czy tego szybującego to jest dość daleka droga, to jest dużo szybciej dostępne. Okna ekwipunku i tak dalej, różnego rodzaju. To jest fajne, wieża radiowa, bo radarowa, bo odkrywa wam wszystkie mm, złoża w danym obszarze.
Czy tam byliście, schodziliście to, to, czy nie. A siarka, no to rzeczy wybuchowe. Detonator nobelisków i nobelisk, też fajna rzecz. Nie trzeba, że tak powiem, już potem czyścić mapy z, z, ze śmieci, które są śmieci w sensie drzew i tak dalej, tylko rzucacie, wybucha. Tak samo skały można rozwalać, jak gdzieś chcecie wejść, czy coś, jakiś ślimak jest pod nią i tak dalej. Turbopaliwo, które jest wydajniejsze niż zwykłe i jeszcze potem paliwo rakietowe. Mm. No i kolejne rzeczy, jakiś atomowy i tym podobne. Winda. E, dobra. Zadanie pioniera ukończone. Winda ma, żeby zatem zaczynacie tutaj i potem, żeby odblokować e, poziom trzeci i czwarty, winda wymaga danych produktów. Produkujecie, idziecie do windy, pakujecie, wystrzeliwujecie, odblokowuje się wam trzeci i czwarty poziom. Znaczy, potem znowu w windzie, żeby odblokować piąty, szósty jest coś kolejnego potrzebne, żeby siódmy, ósmy kolejne rzeczy, no i dziewiąty kolejne rzeczy, no i na koniec po dziewiątym kolejne rzeczy, żeby ukończyć grę. Na tym polegają badania w tej grze. Jest ich całkiem sporo. Dużo rzeczy. Do windy czasami są już bardzo zaawansowane na koniec rzeczy potrzebne i to nie dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, tylko na przykład pięćset, tysiąc i tak dalej, takiej ilości, a jedną rzecz się produkuje, produkujecie, nie wiem, jedną na minutę albo i... Więc wyobraźcie sobie, ile tych minut potrzebnych jest. Temu przydają się wtedy somerslupy. Więc yy, somerslupy polegają na tym, że macie konstruktor na przykład, dajmy na to, chcę tą receptę. Tutaj podwyższacie produkcję ogniwami z, z ślimaków, a tutaj z somerslupem. Uno moment, wejdę tylko na mojego save'a, żeby wam pokazać, o co kaman. O, widzicie, mam ubrany plecak i jak latam, to on się przełącza na źródła prądu po prostu. To było w wczorajszym odcinku wszystko, więc nie muszę, że tak powiem, odwracać się jakoś. Eee, konstruktor. Konstruktor na przykład chce, żeby produkował żelazne płytki. Nie mam ze sobą chyba sztab, ale dajecie to, dajecie sobie to. Pyk. Tylko że jak na początku potrzebował trzydzieści sztab żelaza na minutę, tak teraz siedemdziesiąt pięć. Ale produkuje w tym momencie sto żelaznych płyt na minutę. Wyjmujemy to, produkuje już tylko pięćdziesiąt. Wyjmę ogniwa.
Z trzydziestu produkuje dwadzieścia, a przedtem było siedemdziesiąt pięć, sto. Jak dam tylko ogniwa, no to, to produkuje siedemdziesiąt pięć na pięćdziesiąt, więc Somerslupy są całkiem fajne. E, Im bardziej zaawansowana maszyna, tym więcej Somerslupów chce. Czy mi się tu zmieści gdzieś blender? Dajmy na to, że to. No, ten już chce cztery. Zużycie prądu też wzrasta. Przez to, że dzięki temu właśnie, że yy, dzięki temu, że no, więcej produkuje, to zużywa więcej prądu. Mam możecie stawiać ile razy chcecie na mapie, yy, ale domek tylko jeden na mapie może być. Możesz tylko, no, widzicie, możesz postawić tylko jeden obiekt tego typu. Tak samo winda kosmiczna, sklepów, niszczarek ile chcecie. Sklep to jest miejsce, gdzie niepotrzebne rzeczy możecie niszczyć. Podpinacie taśmociąg, wpadają i dostajecie punkty. Ona nie ma zasilania, więc już jej dam prąd. Więc widzicie, mam teraz do odebrania sto trzydzieści dwa kupony, bo gdzieś na mapie mam porozstawiane i cały czas, cały czas niszczą nadprodukcje jakieś, które mi są nie, które na razie nie wykorzystuję, a nie chcę, żeby mi się maszyny zablokowały. I mając kupony, możecie sobie kupować rzeczy. Tego nie polecam na początku, bo na początku war-, bardziej warto zama-, zainwestować w jakieś uchwyty ścienne, e, dla taśmociągów, sufitowe, podłogowe przejścia. O, gniazda ścienne, widzicie? Nie kupiłem trzeciej klasy jeszcze. Przejścia dla rurociągów, hipertub. Mm, e, tu, tu są, no, jak się to nazywa? Jezus. Wyświetlacze, lampy, przełączniki, jakieś tam inne skrzynki, e, dekoracyjne moim zdaniem bardziej. Tu są wykończenia, tak jak ja maluję sobie już wszystko, no to pokupiłem sobie wszystkie te wykończenia, żeby, żeby mieć jakieś znaczki, nieznaczki, tym podobne ściany. O, widzicie, ma-, y, dachy jeszcze mogę kupić. Szklany dach się w końcu pojawił. To się teraz pojawił mi dopiero przy odblokowaniu tam w jakichś dalszych częściach. Ściany różnego rodzaju, tutaj jakieś kładki, dachy, narożniki, barierki.
Kubeczek. <laughs> Będę szukał ten, będę szukał, żeby kupić gdzieś taki kubeczek sobie, bo daje się da w realu kupić, żeby mieć sobie w domu. Tutaj możecie kupić jakieś takie wyposażenia. I w ostatniej zakładce są części. Eee, podpowiedź, którą dostałem na Discordzie naszym. Jeżeli będziecie chcieli odblokować ten plecak, yy, właśnie który ja mam ubrany, do niego potrzeba trochę tych blach. Warto zainwestować sobie parę kuponów, tylko je, za dwa kupony kupujecie cały dwieście blach, więc wystarczy dwa kupony i macie te bodajże i macie, e, macie towar na to, żeby go wyprodukować. Produkuje się, robi się go w pracowni, bo część rzeczy robicie w, normalnie tam w domku, kraftujecie, a tutaj są takie już specjalistyczne rzeczy, właśnie przenośna wiertnica, piła, skaner, tyrolka, wózek, szybko biegi, widzicie, potrzebna jest krzemionka, ramka zwykła i wirnik, a do plecaka szybującego silniki, rama już wzmocniona, modularna, komputery i czterdzieści blach z duraluminium. No i tutaj się robi różne takie rzeczy, widzicie. Ta, ten magazyn w chmurze to coś takiego, wrzucasz, cyk, glejareczka poszła, orzechy idą. Oczywiście, jeżeli czegoś już jest opór, no to się już tego nie da. Kubeczek tu, bo widzicie, pełne staki, nie? Więcej się już nie da przechowywać. Tysiąc i praktycznie po całym, po całym świecie rozmieszczacie sobie. Yy, wszędzie gdzie tam coś no, produkujecie. Yy, takie ustrojstwo. Do tego podłączacie taśmociąg i to wysyła do magazynu wymiarowego. Mm, Co więcej w tym odcinku, to wszystko. Możecie w komentarzach napisać, o czym nagrać następny poradnik, czy nie wiem, o jakieś taśmociągi, łączniki, rozdzielacze, windy, przejścia podłogowe, jak to wygląda i tak dalej. Co sobie, co byście chcieli, napiszcie, a ja na pewno nagram kolejne odcineczki. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się cieplutko. Na razie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye!